Techno Podcast.
Jeżeli mieliście do tej pory problem z przeczytaniem polityki prywatności i regulaminów na Facebooku, to Meta, czyli Facebook, jak przespaliście, byliście w śnie zimowym, to przypomnę, że Facebook zmienił nazwę na Meta, nie mylić z Meta A. Napisali tak. Przeredagowaliśmy i zmodyfikowaliśmy nasze zasady ochrony prywatności tak, aby były łatwiejsze do zrozumienia i aby czytelniej prezentowały, jak wykorzystujemy informacje. Wprawdzie tekst wygląda nieco inaczej, ale sposób gromadzenia, wykorzystywania i udostępniania danych użytkownika przez firmę Meta nie zmienił się. Słuchajcie, czyli generalnie zmienili, ale nie zmienili. I tutaj,
Moim zdaniem oni słuchają Technopodcastu, bo myśmy o tym mówili, że 80% społeczeństwa nie rozumie tego, co czyta, a już jeśli chodzi o instrukcję obsługi, a nie daj Boże politykę prywatności, te wszystkie nazwy trudne prawnicze, to no ja akurat będę tutaj jakby w kontrze do Olego, ale to za chwilę. Oli, czyli oni zmienili, ale nie zmienili, tak?
słuchaj, no trochę to tak jest, no. Ja to bym porównał do czytania instrukcji obsługi, no. Ja nigdy nie zaglądałem w politykę prywatności Facebooka, chyba że chciałem wyczytać jakieś kruczki prawne, ale to przy zakładaniu naszej akademii. Ale tak na co dzień kto wchodzi w regulamin albo w politykę prywatności? Jeżeli kupujecie jakieś urządzenie, no to kto w dzisiejszych czasach czyta instrukcję obsługi? Umówmy się.
Ja czytam instrukcję obsługi. Kupiłem ostatnio córce, bardzo mnie prosiła aparat Instax, lokowanie produktu, ale nie braliśmy za to pieniądze.
<laughs> A, no, ale niepłatne.
I tam jest jedna funkcja i ja specjalnie, żeby go nie zepsuć, wiadomo, boomersi psują te nowoczesne rzeczy, ja specjalnie, żeby tego aparaciku nie zepsuć, przeczytałem instrukcję obsługi po angielsku i po polsku.
Fotografia smartfonem? Czy tego da się nauczyć? Oczywiście. Sprawdź sam. Kurs fotografii mobilnej.pl. Subskrybuj kanał Techno Podcast i bądź na bieżąco.